Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Co by było gdyby? Chyba wszyscy lubimy sobie zadawać to pytanie, tworzyć alternatywne wersje wydarzeń, zarówno fikcyjnych, jak i historycznych. Jedynym, co nas ogranicza, jest wyłącznie wyobraźnia. W tym materiale chciałbym wspólnie z wami zastanowić się, jak wyglądałby świat Fallouta, gdyby przybysz z krypty nie powstrzymał mistrza. Jak potoczyłaby się jego dalsza historia, przy czym o wielu z tych rzeczy dowiadujemy się w epilogu. W filmie podsumowującym nasze decyzje na koniec gry, jeśli podjęliśmy odpowiednie kroki. Także przynajmniej część zaprezentowanych rzeczy to coś, co twórcy brali pod uwagę. Miłego oglądania. Na samym wstępie ustalmy dwie rzeczy. Po pierwsze, wykluczmy całkowity udział naszego protagonisty. To, czy ruszył na pustkowia w poszukiwaniu hydroprocesora, czy zginął w trakcie, nie jest w ogóle istotne. Mógł nawet w ogóle nigdy nie istnieć. Najważniejsze pytanie brzmi, co właściwie oznacza zwycięstwo mistrza? Podbój terenów, na których rozgrywała się akcja jedynki, czy może całkowita realizacja jego planów? Panowanie nad światem i stworzenie jednej doskonałej rasy. W pierwszym przypadku znamy odpowiedź. Jedność po zgromadzeniu wystarczających sił zaatakowała mieszkańców pustkowi. Gruzy, hub, złomowo i cieniste piaski zostały zrównane z ziemią. Republika Nowej Kalifornii nigdy nie powstała. Jedyną siłą zdolną powstrzymać zielonoskórych pozostało Bractwo Stali. Zakon odparł szturm na Cytadelę. Był gotów bronić się przez wiele miesięcy, jak nie lat, jednak w jego szeregach znajdował się zdrajca, który wpuścił wojska mistrza do środka. Jak na to wpadłem? Otóż tak miało wyglądać jedno z potencjalnych zakończeń dla Lost Hills w Falloutie. W ramach jednego z zadań mieliśmy znaleźć zdrajcę. Ostatecznie twórcy zrezygnowali z tych pomysłów. Tak czy inaczej, bez bractwa droga do ekspansji jedności stała otworem. Na wschodzie w czasach jej działalności nie było tam żadnej poważnej siły. Zginęły tysiące mieszkańców pustkowi. Ci, którzy przeżyli, zostali wrzuceni do kadzi z F F V i przemienieni w supermutantów. Gdzieniegdzie ostały się niewielkie ogniska oporu. Z drugiej strony mistrz zarzekał się, że ci, którzy odmówią dołączenia do niego, będą mieli okazję odejść wolno, jednak zostaną wysterylizowani. I tutaj pojawia się pewien problem. Supermutanci potrzebowali ludzi, by ich gatunek przetrwał. Byli bezpłodni. Mistrz musiał to w końcu odkryć. Albo jakoś naukowcy dzieci katedry, albo on sam uporaliby się z tym problemem, albo musieliby zacząć hodować ludzi jak zwierzęta, kontrolować populację, rozmnażać i zmieniać w podobne sobie istoty. Ewentualnie jedność mogłaby zawiązać układ z paroma osadami i w zamian za daninę z ludzi pozwalać reszcie mieszkańców na spokojny żywot. W świecie bez ludzi supermutanci byliby skazani na naturalne wymarcie. Nie wiadomo jak długo żyją, ale prędzej czy później by do tego doszło. Jeśli chodzi o gule, to myślę, że zostawiono by je w spokoju, ponieważ według nauk jedności byli ofiarami naszego gatunku. Nie mogli się rozmnażać i raczej F F V by ich nie zmienił.
Wszystko trwałoby do momentu, gdy mistrz i jego armia nie napotkaliby jakiejś wysoce zaawansowanej i silnie militarnej organizacji. I tutaj na scenę wkracza Enklawa. Jednomyślna ideologicznie i pozbawiona zdrajców jak wcześniej Bractwo oraz inne społeczności. Tak się składa, że ogłoszenie walki z mutantami, czystości rasowej przez resztki rządu Stanów Zjednoczonych zbiegło się w czasie z rozpoczęciem produkcji armii mistrza, więc konfrontacja między nimi w przypadku wcześniej przedstawionego scenariusza to naturalna kolej rzeczy. Wynik bezpośredniego starcia ciężko przewidzieć, jednak supermutantów na pewno byłoby więcej, szybciej też uzupełnialiby swe szeregi. Jedność nie była bezbronna, posiadała ciężką broń, a w podziemiach katedry przechowywano bombę atomową na wypadek, gdyby napotkała przeciwnika, którego nie będzie w stanie normalnie pokonać. Mimo wszystko Enklawa byłaby jedną z niewielu, o ile nie jedyną siłą zdolną powstrzymać mistrza. Jej plan eksterminacji mieszkańców pustkowi z wykorzystaniem zmodyfikowanego wirusa F E V nie wydawałby się wtedy taki zły. Enklawa zdobyła jego próbki w Mariposie, jednak mogłaby go pozyskać z innego miejsca, albo nie uczynić tego wcale. Któż to może wiedzieć? Może na scenie pojawiłby się inny poważny zawodnik, może instytut, może inny bohater. A waszym zdaniem jak potoczyłaby się historia świata Fallouta, gdyby mistrz nie został powstrzymany przez przybysza z krypty? Dajcie znać w komentarzach. Tymczasem do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!